Stachu Jones powraca, on nigdy was nie zostawi. Spokojnie. Dzisiaj z tego co widzę zagramy sobie Ligę Europy, Borussia Mönchengladbach też sobie pykniemy i nie wiem co jeszcze. Tutaj z tą Borussią zagramy nie z R B Lipsk, bo Borussia ma piąte miejsce, R B Lipsk ma dwunaste dopiero. No i ja od razu przechodzę sobie do edytora, gdzie zmienimy sobie cieszynki i dlatego też jestem pod jednym z filmów kariery. No i tutaj piszecie swoje cieszynki, ja wychwyciłem chyba jakąś liczbę, chociaż nie pamiętam gdzie to konkretnie było. Bardzo dużo osób pisze sześć siedem. No wiem dlaczego, aczkolwiek ja tego mema bardzo nie lubię, ale niech będzie sześć siedem i czterdzieści jeden tutaj Maksiu podesłał, ale też y, pytałem was o wygląd, no i na przykład Wąsik napisał, że fryzura Smolarka musi zostać, ale Łesik zaproponował, że może wąsa i brodę można mu zmienić, także zobaczmy co tam jest. Ale najpierw cieszynka, sześćdziesiąt siedem to jest... Kurde, ja zapomniałem, ja nie pamiętam kogo to jest cieszynka, chyba Shaqiriego. No a czterdzieści jeden to jest taki wślizg na brzuchala. Może być. Życzę sobie i wszystkim, żeby ta cieszynka w ogóle się wydarzyła, bo to nie zawsze musi być. Tylko muszę strzelać bramki, wiadomo. Ale zobaczmy sobie teraz jeszcze facial hair. No w ogóle to ta fryzura mi się bardzo podoba w ogóle, jakaś fajna postać mi wyszła tym razem. Ale możemy sobie właśnie zmienić jakiegoś wąsa. Ja dzisiaj nie będę zmieniał tego, ja chcę wam tylko pokazać, co jest do wyboru i może wy sami coś zaproponujecie, bo jak dobrze wiecie, to ja mam bardzo ciężko decyzję podjąć, a w ogóle zawsze jak ktoś się mnie pyta, weź podejmij jakąś decyzję, kurwa, ciężko jest. I oczywiście można jeszcze mm, zmienić thickness, czyli jak bardzo wyraziste to wszystko jest. Kurde, i teraz ja nie pamiętam, czy miałem to, czy to. Chyba było to. No ale poczekaj, na przykład takiej koziej bródki to się chyba nie da dać. Chyba nie da się zrobić czegoś takiego, żeby tak bardzo mu ta brodka odstawała. W ogóle nie da się zrobić kogoś, kto ma mega wielką brodę, chyba że gdzieś tu jeszcze indziej. No ale dobra, trudno, na razie zostawiam. No i od razu skipuję sobie mecz z R B Lipsk. Zobaczmy, co tutaj wyjdzie nam. Przegrana, nie! O kurde, mamy porażkę. Nie fajnie, bo to była nasza, to jest w ogóle nasza pierwsza porażka i Bayern Monachium nas dogonił. Mamy trochę więcej bramek, więc jest okej. No ale <laughs> kurde, no szkoda, że akurat przy skipie to się stało, bo realnie mogłem mieć wpływ na tą porażkę, ale trudno. Czasem się tak zdarza i nic nie poradzisz. Za chwilę sobie dodamy punkty za to, tylko przejdę właśnie do matchdayu numer osiem, gdzie jest Borussia Mönchengladbach. No i dodaję sobie expa właśnie za to, że przegraliśmy, ale dodałem sobie też expa za udział przy bramce, bo w sumie jestem trochę zdziwiony, że nikt tego nie wychwycił, ale w poprzednim odcinku zapomniałem sobie tego dodać. Brałem udział w jednej akcji, byłem podającym do asystenta i nie dodałem sobie tych punktów, więc szkoda, żeby się zmarnowały. Ja to zobaczyłem przy montażu, no i tyle. No i to są derby w ogóle, no derby Borussii. Teraz jak to nagrywam, to w ogóle przed chwilą był mecz Barcelony i wygrała sobie trzy do zera, także fajnie, nie oglądałem.
Aj, prawie była brama, no i miałbym asystę, ale nie miałem. Dobre podanie, zobaczmy, Jones, teraz jeszcze zagranie Guirassy i bramka, ty, jak on to strzelił, jeden do zera. Czyli mamy asystę, nie wiem w sumie, czy to też Guirassy je strzelał przed chwilą, ale to już w końcu wpadło. O, dojdzie do tego, dawaj, dawaj, dawaj. Ja już tutaj czekam, Guirassy czeka na przewrotę. Czemu to nigdy nie siada? Znaczy czasami siada, ale bardzo rzadko. Teraz jest okazja, zobaczmy znowu moje podanie i... <laughs> Ja pierdolę. Co oni strzelają, no? Będziemy mieli tysiąc strzałów i prawie wszystkie niecelne. Wow. Siła była, no ale kurde. Dawaj, dobre zagranie, Jones i lewa noga, uwaga! I gol, to jest bramka! dwa do zera i możemy w końcu zrobić, znaczy w końcu, no to szybko bardzo możemy zrobić cieszynkę od widza, cieszynkę Shaqiriego. I to jest bramka zza pola karnego, czyli mamy bramkę, asystę za... Yy, no, to będzie też sporo punktów, a jakby siadło jeszcze M V P, to już by był kosmos. Wow! No jak on tego nie trafił? Idealna wrzuta to była. Wow, kurde, próbuję brać dużo na siebie. O kurde, dzięki mordo, ja pierdzielę, aleś zwalił. No to ja muszę tutaj zdobyć asystę albo bramkę, ale mamy asystę, co mi tutaj może dać M V P też? No bo nie wiem czemu jakieś te asysty, mam wrażenie, są liczone bardziej niż gole. Fajna cieszynka tutaj z Guirassim, tylko też ten Guirassy, ten, to jest problem, że on też ma dwie bramki teraz. No ja brałem udział przy każdej bramce, ale tutaj obcinka, ja pierdzielę. Dobrze wykorzystana, chłop plecami stał do mnie, mnie nie widział. I tak podał. No i co, no takie błędy to muszą być wykorzystywane, no i są. Na razie Borussia leci ładnie, poza tą jedną porażką i trochę mi jej szkoda. No i ostatnia akcja Borussii Mönchengladbach w sumie jakoś bardzo nam nie zagrozili, ale teraz jeszcze uaktywnili się w końcówce, ale to nic nie dało i nic by nie dało. Bo tutaj Serchu i Stachu, bardzo <laughs> podobne w sumie imiona, strzelają. Okej, zobaczmy kto jest. Jest! Ja jestem najlepszym zawodnikiem tego meczu, Stachu Jones, czyli dwie asysty, jedna brama zza pola karnego i M V P to jest dużo expa. No i zobaczmy, no bo rekord to jest sześćset osiemdziesiąt punktów, tu rekordu na pewno nie będzie, bo tutaj potrzebny jest hat-trick. No ale do rekordu zabrakło nam niewiele, bo mamy pięćset siedemdziesiąt expa, co dało nam nowy level. Mamy plus jeden overall. Tak się prezentuje tabela, Bayern też na razie wygrywa i zobaczmy naszą postać, dostaniemy plus jeden overall. Jeszcze nigdy tego nie robiłem, ale chcę sobie teraz zobaczyć moje statystyki i w co będę chciał pójść. Ja tutaj widzę, że te podania górne, czyli lofted pass, są bardzo słabe, Słabe też są główki, tylko że tutaj nie wiem, czy w główki jest sens w ogóle, ale może balans? Myślę, że pójdę w balans i górne podania. No i dobra, no i tutaj mamy balans, już nam wzrósł, nie jest czerwony, tak samo jak górne podania. No i to mi się podoba. Także został nam już tylko jeden level do tego, żeby wybrać sobie player skilla. Jeżeli macie jakieś pomysły na player skille, to możecie pisać. Niektórzy pisali, żeby dodać sobie player skilla do karnych, no i w sumie może być, tylko że kurde, ja ich nie wykonuję, ja ani jednego karnego jeszcze nie brałem na siebie. Może muszę statystyki podwyższyć, żeby mieć jak najlepsze statystyki finishingu czy coś tam. No ale póki co lecimy mecz A Z Alkmaar. Nie wiem co to jest, chyba już piąta kolejka. Jeszcze w życiu chyba nie skipnąłem meczu europejskich pucharów. No i kurde, no ale jednak jest coś takiego fajnego w tym, jak się gra, że jak się gra ciągle ligę, no to liga, liga wiadomo, ale te europejskie puchary mają coś w sobie, że jednak głupio ich nie zagrać. O, ale wyczyszczenie, no tylko szkoda, że on wyjebał tą piłkę. Adeyemi, no co ty zrobiłeś? Ja się tu poświęciłem, bo wślizg to jest moim zdaniem zawsze jakieś poświęcenie. Ale zawsze też mnie trochę to zastanawiało, zawsze zdziwiło. Nigdy nie grałem na murawie i tak dalej. Nie wiem jak to jest, ale zawsze mnie dziwi, że na przykład wślizgi na kolanach i naprawdę można daleko na tych kolanach polecieć, na tej murawie, albo jak robisz zwykły wślizg i czasami tak lecisz przez tą murawę naprawdę długo, że to można się tak ślizgać na niej. I też zawsze jestem w szoku, że bramkarze tak latają, rzucają się bardzo wysoko na ziemię i spadają na biodra czy dupy i tak dalej, albo też przy walkach o górną piłkę czasem piłkarz mocno wyskoczy i poleci w dół. Zawsze się zastanawiałem, bo jak ja sobie grałem na bramce czasami, to nigdy nie odważyłem się po prostu się rzucić, bo zawsze, ja nie wiem, no kurde, uważam, że to może boleć po prostu. Nie wiem, no kurde, dla mnie to zastanawiające jest nawet do tej pory, bo czasami się widzi naprawdę, że ludzie walczą tam przy rzutach rożnych czy coś, chłop skacze i spada na dupę, czy na coś innego i kurde nic mu nie jest, nie? O, ale teraz był szczupaczek, ale prosto w bramkarza. Ostatni mecz Ligi Europy nie był najlepszy, było zero zero, także mamy na razie siedem punktów. Ej, siedem? Czyli to jest dopiero chyba czwarta kolejka, jeżeli dobrze liczę. Aj! Jakby to wpadło, to by było za prosto. Trzeba coś e, lepiej pokombinować, tylko problem jest w tym, że nie za bardzo e, potrafię. Teraz jest bardzo dobre wypuszczenie. Bayer! Jeszcze Bayer, uwaga! Słupek! No nie, no kurde, miał tyle miejsca przy sobie i bardzo szybko podjął tę decyzję, żeby strzelić.
Teraz jest dobra piła do Jonesa. No nie, proszę, proszę, mam jeszcze tą piłkę, odegram, bo ja sam już nie wiem, co mam z nią zrobić. No nie, no to kurde, widzisz, wszystko jest blokowane, wszystko zatrzymywane, taki to jest mecz. Czasami się nie da zrobić, czasami ta jedna akcja to jest wszystko. Jak jej nie wykorzystasz, to koniec. No niestety, nie wstrzeliliśmy się, chyba już tego nie zrobimy, chyba że teraz jeszcze zobacz, ale wybiegam. No nie da rady, zobacz, jeszcze mi źle podał. Ja pierdzielę, niesamowite, znowu zero zero w Lidze Europy. Ty, jestem M V P! <laughs> A ja chciałem powiedzieć, że tragiczny mecz w moim wykonaniu, że ja prawie piłki nie miałem, ale miałem dwa strzały, dwa celne, dwadzieścia jeden podań, prawie wszystkie celne, no i trzydzieści cztery dotknięcia, ale tak szczerze to nie wiem, kiedy to wszystko się wydarzyło. Ten mecz mi zleciał i był gówniany. A w naszej grupie dwa do dwóch remisują tamte ekipy. My mamy dwie wygrane, dwie, dwa remisy, także mamy M V P i remis. I z gównianego meczu udało się wyciągnąć chociaż trochę punktów. Kurde, nie wiem, czy by sobie tu nie przeskipować od razu do tego meczu z Mechelen czy Mechelen. Mamy trzy mecze ligowe, dwa mecze reprezentacji Polski, sparingi. Przypominam, że w następnym roku będziemy grali już normalnie eliminacje i mamy tutaj Włochy od razu w pierwszym meczu, także będzie bardzo ciekawie. No ale nie wiem, czy aż chcę trzy mecze skipować ligowe. Teraz gramy z Augsburgiem. W sumie to może zagrajmy sobie z tym Augsburgiem, bo to jest mecz z prawie ostatnią drużyną, a później jeszcze przeskipujemy sobie te mecze reprezentacji Polski, dlatego zagramy sobie, ale zobaczmy jeszcze tą tabelę. Ten Augsburg jest właśnie szesnasty i traci całkiem sporo goli, a my całkiem sporo strzelamy, także to może być mecz na punkty i nie mogę takiego meczu na punkty po prostu porzucić. Jak jest nadzieja, to trzeba z niej korzystać, pamiętajcie. No dobra, to lecimy. Ej, słuchajcie, cel jest taki, żeby pobić rekord punktowy, czyli strzelamy tutaj hat-tricka i może dokładamy jeszcze jakąś asystę, ale to by musiało być kurde ponad cztery bramki, żeby taki rekord pobić i wszystkie najlepiej ja bym musiał strzelać. No ale dobrze, zobaczymy. Zgaduję, że będzie kurwa jeden zero dla nich i chuj mi w dupę. Tak pewnie będzie, tak zawsze jest. O, o kurde! I nie trafiłem tego. Ja pier... Tyle, tyle ci powiem. Nie no, to akurat sam sobie powinienem powiedzieć, bo jestem debilem. I nie potrafię wykorzystać sam na sam, ani dośrodkować ładnie z rzutu rożnego. Wow! jeden do zera, brałem udział w tej akcji, było podanie do Adeyemiego, Adeyemi bardzo ładna wrzuta. Przeżyjmy to jeszcze raz, Stachu Jones na flance tym razem, tutaj od razu podanie. Je, w ogóle jak bramkarz się minął z tą piłką, co? Wyszedł do niej, myślał, że dotknie, a ona przeleciała dalej. Takie coś e, cieszy w grach komputerowych. Teoretycznie to komputer zawsze powinien obliczyć, czy ten bramkarz zdąży, czy nie. Ale jak widać nie zawsze tak jest, no bo tak się zdarza też w prawdziwym życiu, że bramkarz myśli, że dojdzie, a wcale do tego nie zdąży i jest dupa. jeden zero.
Oj! Te, o, karny! Mamy pierwszy rzut karny w Borussii Dortmund. W Le Mans zdarzało się bardzo dużo, a właśnie jak przeszedłem do Bundesligi, to tych rzutów karnych nie było, także mamy pierwszy rzut karny i zobaczmy, kto go będzie strzelał, ale jestem pewien, że nie Stachu Jones. Ale mamy wywalczenie rzutu karnego, to jest bonusowy punkt oczywiście. Ej, co? Ja uderzam rzut karny! No dobra. Ej, ja mam siedemdziesiąt dziewięć, ja mam najlepsze wykonywanie rzutów karnych nawet, czyli dobra, no to bierzemy skilla na rzuty karne w takim razie, skoro ja je teraz wykonuję, a mój pierwszy w historii rzut karny będzie oddany w prawą górę. I to jest bramka. Yy, teraz użyję drugiej cieszynki na brzuch. No w końcu, w końcu uderzenie z rzutu karnego, który sam wywalczyłem. Też trzeba tutaj powiedzieć. No i w taki oto sposób wygrywamy dwa do zera. A więc historyczne rzeczy się dzieją, no i bardzo się cieszę, bo mam co na miniaturę wstawić. Czyli jednak opłaca się w końcu tego skilla wziąć na rzuty karne, no i jeżeli wbiłem osiemdziesiąty level, to raczej na pewno wezmę go już, no bo jak wykonujemy rzuty karne, to może nam się przydać. Nie ma co prawda dużo tych karnych w tym sezonie, ale może ten karny będzie właśnie takim startem, że w tym momencie będzie ich więcej. A teraz Jones, indywidualna akcja, trochę tutaj nie ma kolegów. Ale mnie wyjebał. Ej, ja pierdzielę, kontuzję będę miał, zobaczcie, jak on się turla. Żółta kartka, mamy kolejny bonusowy punkt. <laughs> Szkoda, że to nie było w polu karnym, ale było bardzo blisko. A ja mam kontuzję jak chuj. Mam kontuzję, bo mi tutaj sędzia zawołał e, ziomeczków. No, przed samym polem karnym to było, zobaczmy. Nie ma mnie na boisku. Nie, jestem poza boiskiem, no. Myślałem, że mnie zdjęli, ale będę miał kontuzję na bank. Ciekawe na jak długo. Ja pierdzielę, długo mnie nie ma. O, w końcu wróciłem. Chyba mam wrażenie też, że im dłużej mnie nie ma. Czasem się wraca prawie od razu. No to może też wpłynąć na to, ile y, dni będę miał kontuzję. No sam jestem ciekaw. Zobaczymy, czy ta kontuzja pokrzyżuje nam jakieś plany, czy coś. Jestem pewien, że będzie, no ale teoretycznie w tej grze nie ma dużych kontuzji. Teraz ja sfaulowałem chłopa w ogóle. Sam mam ochotę kogoś sfaulować. Chyba kogoś wykoszę, bo też mnie wkurzają. Wow, prawie strata bramki, ale kolejne chyba będzie czyste konto. Dużo tych czystych kont ma tutaj nasz bramkarz. Ło, kurde. Ale tak przycisnąłem gałkę, że aż mi gumka z niej spadła. Na padzie w sensie mówię. Kurde, szkoda, nie miałem okazji nikogo sfaulować. Kto będzie miał M V P? Ja nie będę miał M V P. Bayern ma M V P. Ciekawe kurwa za co. I nawet Adeyemi ma osiem i pół oceny. Ja mam siedem dziewięć. Wywalczyłem karny, strzeliłem karny, ale nie asystowałem, więc do dupy z taką robotą. A widzę, że Bayern lubi tracić punkty i traci kolejne. Także mamy lidera jako jedyni. Gol, udział przy bramce, wygrana i dwa bonusy za wywalczenie karnego i żółtej kartki. No i teraz boję się przejść dalej, bo czeka nas kontuzja najprawdopodobniej. A wyglądało to groźnie. Dobra, lecimy dalej, zobaczmy. Tutaj Znowu na przerwę reprezentacyjną może nas nie być. Tak jest. Stachu Jones absent from today's team sheet. Wow. Dobra, zobaczmy, na ile to będzie kontuzja. Injury details. Mówiłem, że będzie kontuzja, byłem tego wręcz pewien. Bruise? Co to jest bruise? Ja pierdolę, serio? Dobra, pytanie jest proste. Na ile tylko dni? Cztery dni. Pewnie było więcej, było chyba osiem dni. No ale tam przeskipowałem parę dni od tego meczu, dlatego w tych meczach nie weźmiemy udziału. Robert Lewandowski na ławce siedzi. No ale te mecze i tak są nieistotne i tak bym ich nie grał, ale niestety z racji, że nawet nie możemy rozegrać, to ja sobie nie dam za to żadnych punktów, bo nie jestem w meczu ani w kadrze meczowej właściwie, bo nie byłbym w stanie tego zagrać tak czy siak. Jest zwycięstwo, ale no w sumie szkoda trochę, bo nie będę miał punktów za to. A to są łatwe punkty. Wow, ja teraz na ławce w ogóle jestem, nawet na ławce. Ja, Lamine Yamal dziewięćdziesiąt ma. A nie, to ja kontuzję mam jeszcze. No, ale na przykład jakby się zdarzyło, że zaczynam mecz na ławce, to nie wiem wtedy, czy se przypisywać te punkty. No chyba tak, chyba będę przypisywał zawsze, jak jestem w kadrze meczowej i tyle, no. dwa zero przegrana. Można było się trochę spodziewać tego, ale na następny mecz Bundesligi już wracamy normalnie do składu prawdopodobnie. Tak jest, właśnie tak się to wydarzyło. Także nie jestem na szczęście szklanką. Tutaj jest w ogóle taka statystyka, która mówi o kontuzjach. Injury resistance. I to oznacza, jak bardzo jesteśmy podatni na kontuzję. Ja dałem tak a dwójkę średnio jest jeden, dwa, trzy i cztery chyba. Tak to wygląda przynajmniej. Te kontuzje i tak bardzo rzadko się zdarzają. Ciekawe, co by się stało, jakbym dał to na jedynkę. W ogóle też jest jakiś mod, niedawno temu wyszedł do tej gry, że kontuzje są bardziej realistyczne, że dłużej trwają. W sumie dajcie znać, co sądzicie, może też bym go dodał. Głupio mi dodawać rzeczy tak w trakcie kariery, ale można by było zobaczyć, jak to wygląda i wtedy na przykład mógłbym mieć kontuzję na przykład na miesiąc nawet, co by bardzo realnie wpłynęło na naszą karierę, byłoby to może ciekawe. No ale ciekawe, jakby to wyglądało na dłuższą metę, nie? No bo jakbym na przykład co miesiąc miał kontuzję na dwa miesiące, to trochę lipa, także sam nie wiem. No a jeżeli nie widziałeś poprzedniego odcinka, no to możesz sobie tutaj teraz kliknąć.